Witajcie kochani w ziemniaczanym podcaście numer 3, czyli krótkim komentarzu do najnowszych wieści ze świata Gwiezdnych Wojen. I dzisiaj nie będziemy wyjątkowo mówić o wieściach związanych stricte ze światem Gwiezdnych Wojen, ale o wieściach mówiących o świecie Gwiezdnych Wojen. Ponieważ jakiś czas temu poprzez grupę, jedną z powiedzmy moją ulubioną grupę gwiezdnowojenną, czyli Rebelawka, sekcja Star Wars na Facebooku, dostałem w swoje ręce artykuł internetowy o tytule Disney ma poważny problem, nowa generacja dzieci nie kocha Star Wars. Artykuł ten ukazał się na stronie forsal.pl, która podążając za Wikipedią jest polskim serwisem internetowym, który specjalizuje się w finansach, ekonomii i gospodarce, który jest uznawany za jeden z najlepszych, jeden z topowych w swojej dziedzinie. I artykuł ten napisany przez autora, który tytułuje się tylko i wyłącznie jako Apat, dowiadujemy się, iż niska frekwencja w najnowszym parku rozrywki, czyli Galaxy's Edge Star Wars jest kolejnym elementem, kolejnym krokiem na utracie, czy też że tak w sposób spadku znaczenia Gwiezdnych Wojen wśród odbiorców. I autor tego artykułu stara się przedstawić różnego rodzaju sytuacje, argumenty, zjawiska, które mają rzekomo pokazywać na spadek zainteresowania uniwersum Gwiezdnych Wojen. I cały ten artykuł, który oczywiście możecie sobie przeczytać w opisie, znaczy link do niego znajdziecie w opisie tego materiału, jest niesamowicie słaby. To jest po prostu dla mnie fascynujące, jak ktoś mógł nie tyle napisać taki artykuł, ale dopuścić. To naprawdę wygląda jak praca 14-15-latka, który po prostu stwierdził, że napisze coś, co ma być lekko kontrowersyjne, czy też niepokojące i wrzucił to po prostu na stronę internetową i ktoś mu to opublikował. Bo nie jestem w stanie pojąć tak wielkiej ilości rzeczy, która jest. Cały artykuł jest niesamowicie ogólnikowy. W całym tym, powiedzmy, tekście nie pada żadna konkretna statystyka, żaden procent, żaden sposób zmiany finansowe, wzrosty, spadki, nic z tych rzeczy. Pada nam tylko liczba 2012 jako rok, 4 miliardy, czyli za ile Disney kupił Gwiezdne Wojny, jak i również 3 lata przed Lucasfilmem rzekomo Disney wykupił uniwersum Marvela. Cokolwiek to znaczy, nie będę już w to wchodził dokładnie. Ale kiedy na przykład autor zaznacza nam, że gwałtownie spada sprzedaż zabawek, nie mamy podane o ile spada, w jakich sektorach spada. Absolutnie nawet autor nie zechciał zgłębić tego dokładnie tematu, żeby na przykład zauważyć niektóre elementy, które wpływają na spadek tej sprzedaży, czyli na przykład problemy sieci marki sprzedażowej, czyli Toys R Us, czy też po prostu konkurencja na samym rynku. Wyniki finansowe również samego filmu tutaj są przedstawione bardzo ogólnikowo, bo mamy na przykład, że spin-off głównej trylogii o nazwie Solo A Star Wars Story okazał się wielkim niewypałem. Okej, tutaj się można zgodzić jak najbardziej, ale czemu nadal nie ma liczb? Ale z drugiej części mamy cytat: druga część trylogii The Last Jedi było co prawda dochodowa, ale osiągnęła znacznie gorsze wyniki finansowe od pierwszej części. Co jest oczywistą oczywistością i nie trzeba być żadnym specjalistą, jeżeli chodzi o finanse, żeby wystarczy tylko znać, mieć odrobinę wiedzy o box office, żeby zdać sobie z tego sprawę.
Cały artykuł jest absolutnie strasznie ogólnikowy, nijaki i owszem, dotyczy tematów, który jest ważny, który jest dosyć istotny i który powinien nas, fanów Gwiezdnych Wojen, interesować, czyli spadek zainteresowania samą marką, aspektami, które na to wpływają i jak to się wszystko może zmienić i za jakiś czas będę się tym, chcę nawet w tym tygodniu jeszcze się zająć tym na kanale. Ale nie wyobrażam sobie, jak można coś takiego napisać. Już pomijam pisanie na przykład Jedi z małej litery, czy też jakieś błędy językowe, czy też logiczne, albo po prostu brak wiedzy na zasadzie reżyser Last Jedi Rian Johnson pracuje już nad rozwojem kolejnej trylogii. Autor nawet nie wspomina o twórcach Gry o Tron, no ale widać, że to już było chyba dla niego zbyt wymagające. Jednakże niektórzy z Was mogą powiedzieć: Sev, po cholerę się zajmujesz czymś takim? Po co zajmujesz się artykułem, który pojawia się na jakiejś bardzo specjalistycznej stronie internetowej, która niewiele ma mimo wszystko związana, jest niewiele związana z Gwiezdnymi Wojnami, co najwyżej w kwestii wartości giełdowej Disneya. Nie jestem w stanie pogodzić się z tym, że ktoś pisze coś takiego, że jakkolwiek mi Gwiezdne Wojny mogą się wydawać, powiedzmy, mało znaczącym tematem, jest to na tyle ważne dla mnie, że ciężko jest mi zaakceptować, czy nie jestem wręcz w stanie zaakceptować tak kiepskiego stylu pisania dziennikarskiego, dotyczącego jednego z moich ulubionych aspektów mojego życia, szczególnie, że szanowny pan Apat, czyli autor tego artykułu, to nie jest jego pierwszy artykuł, on napisał jeszcze inne, dotyczące oczywiście bardziej tych giełdowych rzeczy, czy te powiedzmy ekonomiczne, ale nie jestem w stanie zrozumieć, dlaczego on tutaj to stworzył. I dodatkowo również takie tego rodzaju artykuły tworzą iluzję, tworzą w pewien sposób jakieś poczucie, że coś jest nie tak, że coś jest halo, coś jest nie teges, bez rozważania wszystkich aspektów zaistniałej sytuacji, co oczywiście przeradza się w wszelkiego rodzaju siedlisko do narzekania. Mówię tutaj oczywiście o sekcji komentarzy, którą też przejrzałem co nieco od góry do dołu. No i standardowe teksty, czyli że Gwiezdne Wojny są, Boże, jak to się nazywa? Politycznie poprawne, oczywiście, no bo jak inaczej to można nazwać, że to jest do dupy, że kiedyś to było i tak dalej. I tak tego rodzaju artykuły są po prostu takim siedliskiem dla mnie, dla ludzi, którzy chcą się wyżyć, którzy chcą, podłapać sobie, że ja mówiłem, że Gwiezdne Wojny się nie udały. Tutaj koleś napisał, że też się nie udały, więc mam rację, bo ten koleś w stronie internetowej napisał. I okej, i tak jak mówiłem wcześniej, nie jest dla mnie problemem to, że ktoś pisze, że są jakieś kłopoty, niewypały, niedochodowość zyskowa, czy też powiedzmy jakieś powiedzmy straty Gwiezdnych Wojen, bo to trzeba o tym pisać, jak najbardziej. Tylko trzeba do tego podchodzić profesjonalnie, konkretnie, rzetelnie, przedstawiać, jakie są przyczyny, analizować, przewidywać, a nie napisać artykuł, który mówi, że jest źle, bo jest źle, ogólniki bez żadnych konkretnych danych finansowych, bez żadnych przykładów. Jest to po prostu złe. Najzwyczajniej w świecie złe i jestem zdziwiony. Naprawdę mimo wszystko zawsze do tej nie miałem jakiegoś wielkiego styczności, ale wszelkiego rodzaju serwisy, nazwijmy to biznesowe, ekonomiczne, z jakimi do tej pory miałem do czynienia, zawsze pisały, czy zawsze tworzyły artykuły profesjonalne. Nieważne na jaki temat były, bardzo czasami to brzmiało nudnie, ale tutaj to jest masakryczne. I wiem, że pewnie ktoś powie, że Sev, po co robisz wyświetlenia i tak dalej. No wybaczcie, no trochę może się uniosłem, może tak to brzmi, ale jest to dla mnie strasznie słabe. Nie jestem w stanie zrozumieć, jak autor mógł coś takiego napisać i ktoś to mógł przepuścić. No chyba, żeby po prostu wrzucić sensacyjny nagłówek, bo Disney ma poważny problem, nowa generacja dzieci nie kocha Star Wars. Co oczywiście jest takim ogólnikiem, że już szkoda mi słów, naprawdę. Tak więc dzisiejszy podcast mocno taki marudzący, narzekający, ale no musiałem się tym po prostu podzielić, ale również ten wątek trochę będzie kontynuowany jeszcze w tym tygodniu, tak jak mówiłem, ponieważ będę jeszcze o tym się starał mówił, o aspekcie, że tak powiem, nowych czy też starych Gwiezdnych Wojen. Na razie dziękuję Wam bardzo serdecznie, mam nadzieję, że chociaż trochę Wam się podobało. Zapraszam do dyskusji, może ja przesadzam albo nie przesadzam, dajcie znać, czy to pod tym materiałem, czy to na Facebooku i jak zawsze niech moc będzie z Wami. Na razie, cześć!